Przeddzień trzydziestej piątej rocznicy Wielkiej Socjalistycznej Rewolucji Październikowej w hali sportowej w Warszawie odbyła się uroczysta akademia. W prezydium zasiedli członkowie Biura Politycznego K C P Z P R, Rady Państwa i Rządu oraz przedstawiciele społeczeństwa stolicy. Akademię otworzył premier Józef Cyrankiewicz. Referat o rocznicy Wielkiego Października wygłosił sekretarz K C P Z P R, wicepremier Aleksander Zawadzki.
I dziś trzydziestopięciolecie, jak corocznie od lat, ze wszystkich dzielnic i zakątków Polski, gdzie biją serca polskich patriotów, gdzie wre twórcza, ofiarna praca nad budową fundamentów i zrębów socjalizmu, gdzie likwiduje się zacofanie wieków, gdzie nowa, wspaniała nasza młodzież sposobi się do wielkich zadań w służbie ojczyzny. Płyną z milionów serc pozdrowienia i wyrazy czci dla współtwórcy Wielkiego Października, współzałożyciela i budowniczego potęgi Związku Radzieckiego, wyzwoliciela ludów i wielkiego chorążego pokoju światowego, dla ukochanego wodza całej postępowej ludzkości i wielkiego przyjaciela narodu polskiego, towarzysza Józefa Stalina. Niech żyje Związek Radziecki!
Дорогие товарищи, друзья, тридцать пять лет тому назад рабочий класс России при поддержке трудящихся масс крестьянства под руководством коммунистической
Serdecznie przyjęli zebrani przemówienie chargé d'affaires ambasady radzieckiej Zaikina. W rocznicę rewolucji cały naród polski przesyła pozdrowienia narodom radzieckim, bohaterskiej Partii Komunistycznej Związku Radzieckiego i jej wodzowi Józefowi Stalinowi. W centrum Warszawy, na rozległym terenie przeznaczonym pod budowę Pałacu Kultury i Nauki, znikają ostatnie ślady wojny i ruin, szczątki starego, zniszczonego śródmieścia kapitalistycznej Warszawy.
Na wiosnę rozpoczęły się pierwsze prace. Już z początkiem jesieni radzieccy budowniczowie przystąpili do budowy potężnych fundamentów, które udźwignąć mają ponad dwadzieścia tysięcy ton stalowej konstrukcji. Te zdjęcia robione były w końcu września. trzy tysiące ton stali, szesnaście tysięcy ton betonu pochłonie fundament pod wysokościową część pałacu. Do Warszawy przyjechali najlepsi elektrospawacze. Pracuje wśród nich Anna Lubaszyna, jedna z pierwszych spawaczy kobiet o dwudziestoletniej praktyce na wielkich budowach. Specjalne wywrotki dowożą beton z bazy budowlanej. Wprost z samochodów beton wlewa się do wielkich kublów przenoszonych dźwigami do każdego miejsca budowy. Dla uczczenia dziewiętnastego zjazdu i rocznicy rewolucji radzieccy towarzysze postanowili przyspieszyć budowę fundamentów. czwartego października ukończono betonowanie. Oto ostatnie metry sześcienne betonu. Wibratory pracują w pewnych rękach przodujących betoniarzy. Budowa części wysokościowej pałacu to nowy etap od konstrukcji stalowej. Wiele z tych poduszek waży ponad dziesięć ton. Z takich żelbetowych płyt składać się będą ściany i podłogi. Do transportu ciegiel z polywników. Robota jest przyspieszona, stłuczek nie ma wcale. By umożliwić ludności Warszawy obserwowanie postępu robót, budowniczowie pałacu wznieśli specjalny pomost w pobliżu placu budowy. Przez cały dzień przepływają tędy tłumy mieszkańców stolicy. Z olbrzymim zainteresowaniem i z serdeczną radością patrzą, jak z dnia na dzień rosną pierwsze kondygnacje najpiękniejszego pomnika przyjaźni polsko-radzieckiej, wielkiego daru radzieckiego dla naszej Warszawy. Józefa Bartosik ze wsi Gruszów w powiecie Myślenice dobrze gospodaruje z mężem na swoich sześciu hektarach. Z sześćdziesięciu sztuk drobiu zakontraktowała dwadzieścia indyków.
Aż przyjemnie spojrzeć na tyle rosnących szynek. Bartosikowa odstawiła już tysiąc kilogramów żywca. By podnieść dochodowość gospodarstwa, Bartosikowie uprawiają rośliny przemysłowe. Zakontraktowali do spółdzielni sto kilogramów mięty. Dzięki dobrym urodzajom sprzedadzą dwieście kilogramów. Za wzorowe prowadzenie gospodarstwa Józefa Bartosik otrzymała Srebrny Krzyż Zasługi. Bierze żywy udział w pracy społecznej, jest radnym Wojewódzkiej Rady Narodowej, przewodniczy w Komitecie Rodzicielskim, jest jedną z aktywistek Komitetu Frontu Narodowego. Z uwagą słuchali chłopi jej słów o naszych posłach. Te słowa miały za sobą autorytet wzorowej gospodyni i obywatelki. Ładne meble, prawda? Nie jeden z nas chciałby tak umeblować pokój i kuchnię. I będzie mógł to zrobić. Modele pomysłowych, estetycznych mebli do mieszkań i przedszkoli oglądaliśmy na wystawie zorganizowanej przez Instytut Wzornictwa Przemysłowego. Te komplety mieszkalne dostosowane do naszych mieszkań i do naszych kieszeni zostały zatwierdzone do produkcji seryjnej. Teraz tylko prośba do przemysłu drzewnego. Przestańcie produkować wasze brzydactwa. Jak najszybciej zabierzcie się do nowych modeli. Zabawa idzie na całego. Oczywiście wszyscy poznajemy gdzie. Na rynku mariensztackim w Warszawie. To tradycyjne już miejsce zabaw i tańców w dni świąteczne. Tańczą warszawiacy i goście z całej Polski. Wśród nich młoda i chyba zakochana para. To Lidia Korsakówna i Tadeusz Schmidt. Spójrzmy na rynek mariensztacki z góry. Stąd można ogarnąć okiem cały plac. I coś, czego zupełnie nie przewidzieliśmy. To wszystko dekoracja. Rynek mariensztacki został zbudowany w Łodzi podczas nakręcania nowej polskiej komedii filmowej Przygoda na Mariensztacie. Będzie to jeden z pierwszych polskich filmów kolorowych. Reżyseruje go Leonard Buczkowski. Nasi filmowcy korzystają z rad i doświadczeń operatora radzieckiego Firsowa.
Już wkrótce dowiemy się, jaka to była przygoda na Mariensztacie. Wielka rzeka rosyjskiej północy, Jenisiej, toczy swe wody do Oceanu Lodowatego. Ziemia skuta mrozem leżała odlogiem od wieków. Tutaj w polarnym kręgu założona została naukowo-badawcza stacja rolnicza. Zwyciężyły metody Miczurina. Radzieccy badacze wyhodowali wspaniały gatunek krzaczastej pszenicy, dającej kilkakrotnie wyższe plony od zwykłej. Przez odpowiednie krzyżowanie różnych gatunków owsa otrzymano odmianę odporną na mrozy. Osiągnięto z każdego hektara do trzydziestu pięciu ton pięknego gatunku ziemniaków. Polarnym kalafiorem można uraczyć wcale liczną rodzinę. Zdołano przystosować do klimatu kapustę. Zaczęto od zagonów doświadczalnych, dziś uprawia się ją na rozległych polach tutejszego sowchozu. Nauka radziecka zamieniła polarne odłogi w urodzajne pola. Egipt. Od czasów faraonów, od czasów piramid niewiele się zmieniło w życiu egipskiego chłopa. Jak przed wiekami uprawia ziemię, jak przed wiekami głód towarzyszy mu do końca życia. Po Nilu jeżdżą do dziś starożytne barki z prymitywnym żaglem. Inaczej podróżował król Egiptu Faruk, oto jego prywatny luksusowy jacht. Królewskie palace otaczały wspaniale ogrody i parki. Pałac Abdine w Kairze był główną rezydencją króla, który przez całe życie nie zhańbił się jedną minutą pożytecznej pracy. Tu raczył spać, tu raczył się kąpać. A tutaj skromna zastawa dla królewskich gości. Kryształy, kielichy, puchary. Podczas luksusowych libacji Faruk i jego przyjaciele nie jadali inaczej jak na srebrze i złocie. A w wioskach nad Nilem był głód. Ten półmisek z masywnego złota waży osiemdziesiąt kilogramów.
Ulice Kairu były widownią potężnych demonstracji mas ludowych przeciwko Farukowi, przeciwko polityce imperialistów. Na rozkaz Waszyngtonu klika wojskowa dokonała zamachu stanu. Król Faruk, uległy Anglikom, abdykował i musiał opuścić kraj. Nowy dyktator wojskowy Egiptu, generał Nagib, otrzymał instrukcje nakazujące przekształcenie Egiptu w nową bazę amerykańskiego imperializmu.